Należy upatrywać sytuacji, jaka panowała w Europie Zachodniej przed jego wybuchem. Fala walk narodowo-wyzwoleńczych, jaka przetoczyła się po Europie, oraz skutki nieurodzaju w tysiąc osiemset trzydziestym roku zaowocowała podniesieniem polskiego sztandaru wyzwoleńczego. Odzyskanie niepodległości przez Greków w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku, Belgów w tysiąc osiemset trzydziestym oraz wybuch rewolucji we Francji spowodowały, że nastrój rewolucyjny zapanował w Warszawie. Wzrost niezadowolenia w Królestwie Polskim za rządów cara Mikołaja pierwszego, łamania konstytucji, wprowadzenie niezadowolenia w Królestwie Polskim z rządów cara Mikołaja pierwszego, przepraszam, pomyliłem się. Łamanie konstytucji, wprowadzenie cenzury i wielkiego księcia Konstantego, wprowadzenie kar cielesnych spowodowały, że lud warszawski występował, występował przeciwko wojsku carskim. Zaczęto organizować manifesty. Kolebką insurekcji była złożona w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku Szkoła Podchorążych Piechoty, która za cel powstania, za cel postanowiła sobie po-, powstanie zbrojne. Na czele organizacji stanął podporucznik Piotr Wysocki. Monument, monumentem decydującym o rozporządzeniu działań zbrojnych stało się zagrożenie wykrycia organizacji oraz plany cara Mikołaja pierwszego wykorzystania wojsk Królestwa Polskiego do tłumienia ruchów wolnościowych w Europie Zachodniej. Noc listopadowa. Opis y, Kossaka, to w ten sposób, gdzie to będzie z, z jego, jego pamiętnika. Dochodziliśmy do posągu Sobieskiego w Łazienkach. Pod pomnikiem króla Jana trzeciego Sobieskiego zebrała się grupa spiskowców kierowanych y, między innymi przez Ludwika Nabielaka, który według planu miał być punktem zbornym dla oddziału belwederskiego, kiedy błysnęła łuna pożaru na Solcu. Hasło powstania na wszystkich punktach. A tymczasem nie było jak w pół A tymczasem nie było jak w pół do szóstej, a nas wszystkich przy posągu ledwo kilkunastu. Tak jak dzisiaj. To hasło za wcześnie i chybione miało wielki wpływ na cały ruch powstania i zasługuje na kilka słów wyjaśniających. Materiału palnego pod podpaleniem browaru na Solcu miał dostarczyć Wysockiemu kapitan Stolzman, jeden z zarządzających pracownią ogniową, pod warunkiem, aby uprzedzony był o takim, o tym na dni kilka. Wysocki zarządza, zażądał od ich dopiero w Wilię, Wilię powstania, to jest w niedzielę, kiedy pracownia była zamknięta. Dwóch podchorążych przeznacz-, przeznaczonych do podpalenia browaru musiało przesta-, po, poprzestać na słomie. Operacja ta szła na sam przód z wielką trudnością, a kiedy się wreszcie udała, pożar był tak słaby, że go w krótkim czasie z łatwością stłumiono. Dlaczego był przedwczesny, nie wiadomo. Czy wina zegara, którego się radził, radzili podchorążowie, czy wina ich niecierpliwości. Bądź co bądź, wypadek ten za, e, zawichrzył powstanie w samym jego zarodku i materiale, materialnie i moralnie, jak to później zobaczymy.
Po upływie dobrej pół godziny pożar, pożar zgaszony. Łazienki uspokojone. Mogliśmy wyjść nareszcie spoza drzew naszych, skupić się, obliczyć i coś postanowić. Nie było innej rady, jak porozumieć się ze szkołą podchorążych. W tym celu udał się do niej Nabielak, ale i szkoła zaniepokojona. Wysockiego nie widać, z podchorążymi podpalającymi browar nie wiadomo co się stało. Z tym tylko między nas wrócił do nas Nabielak. Trzeba było jeszcze czekać, a czekać wśród niebezpieczeństw widocznych, lada co mogło wydać się naszą obecność w miejscu tak zabronionym, w porze tak już spóźnionej. Usprawiedliwienie, usprawiedliwienie się trudne, tym trudniejsze, że wielu z tej młodzieży uzbroiło się w pistolety i sztylety. Bez potrzeby, bo w czyn mieliśmy przygotowane dla siebie karabity, karabiny przez wojskowych. W kilka minut przybył Nabielak w towarzystwie podchorążych Trzaskowskiego i Kobylańskiego, przeznaczonych do prowadzenia naszego oddziału. Otrzymaliśmy także karabiny z bagnetami i po dwadzieścia ładunków. Obliczyliśmy, obliczyliśmy się, było nas osiemnastu. Wszyscy poczuli obowiązek rzucić się w działanie bez żadnego względu na liczbę i dalsze skutki. Nabiliśmy karabiny i rzuciliśmy w pochód dwoma oddziałami złożonymi każdy z dziewięciu ludzi. Jeden miał wpaść główną bramą do Belwederu, w tym oddziale był Ludwik Nabiałek, Zenon Niemojowski, Roch i Nikodem Rupniewski, Ludwik Orczewski, Ludwik Jankowski, Walenty Nasiorowski i ja, podchorąży Konstanty Trzaskowski, przewodnik oddziału. W drugim oddziale byli Paszkiewicz Karol, Redmund Edward, Poniński Stanisław, Trzciński Edward, Świętosławski Aleksander, Krosnowski Walenty, Retel Leonard, Kosiński i podchorąży Kobylański, przewodnik. Oddział ten wszedł do ogrodu belwederskiego, aby działać z tyłu pałacu, gdyby tą stroną wielki książę chciał się wymknąć. Droga szła między Belwederem a ogrodem botanicznym. Żadnej przeszkody na niej, tylko co kilkadziesiąt kroków wzdłuż sztachet otaczających dziedziniec belwederski budka Szylwacha i przy niej weteran moskiewski. Widok tych weteranów natchnął jednego z nas zapytać weterana po moskiewskiemu, czy wielki, czy wielki książę jest w domu jest. Odpowiedział weteran na to zapytując. Będzie miał gości. Weteran, weteran schował się w budkę. Wkrótce musieliśmy pośpieszyć kroku. Usłyszeliśmy strzał i krzyki z człowieka z ogrodu. W drugim oddziale strzelano do kirasjera, będącego tam na warcie, na warcie przy pałacu i, i raniono go. Puściliśmy się biegiem na odgłos jakby grzmotu, który nas doszedł ze strony koszar. Było to powitanie podchorążych dla jazdy moskiewskiej. Jednocześnie prawie z tym strzałem wpadliśmy przez bramę na dziedziniec Belwederu.
Śmierć tyranom! Wykrzyknął mój oddział, a wraz z oczu i twarzy moich towarzyszy odbijał dobitnie, co ich okrzyk zapowiadał. Przybiegliśmy pędem z łoskotem, którego łatwo można było się domyślić. Dół i pierwsze piętro i nigdzie wielkiego księcia. Zniknął nam. Pustka zupełna, tylko w przedpokoju sali audiencjalnej jakiś człowiek kryjący się za drzwiami. Był to wiceprezydent miasta Lubowicki. Rzucono się ku niemu, dotk- dotknęło go kilka bagnetów, upadł na posadzkę, zlany krwią kilku ran. Ale żadna nie była śmiertelną. Zwiedziwszy, zwiedziwszy w ten sposób cały pałac i nie znaleźliśmy czego szukali, nie spełniwszy cośmy zamierzyli, mieliśmy się do odwrotu nie bardzo radzić z siebie. Z siebie. W tym momencie e, no, powstańcy dalej ruszyli. I trzeba wyznać, że Warszawa nie była do niczego przygotowana, o powstaniu nic nie słyszano.